Myślę, że powinniśmy się cieszyć, bo mamy dosyć wyjątkowy przypadek, który w ostatnich latach zdarza się rzadko.
Mhm.
Sequel dostajemy już rok po premierze pierwszej części.
W dodatku musicalu.
Oczywiście właśnie tutaj mamy trochę ułatwioną sprawę, ponieważ Wicked, druga część, to po prostu ostatni akt musicalu, a więc nie trzeba było wymyślać całej historii na nowo, żeby kontynuować przygody naszej Elfaby i Glindy Galindy.
Ale to także miecz obosieczny, ponieważ ogólnie panuje takie przekonanie, że drugi akt tego musicalu nie jest tak dobry jak pierwszy. Więc pytanie, czy twórcy tej drugiej adaptacji podołali temu zadaniu, postanowili coś zamieszać w tym kotle,
I czy z godziny treści scenicznej,
wykręcili dwie.
2,5 godziny prawie filmu?
Dowiesz się w swoim czasie.
Powiedzmy sobie szczerze, pierwsze Wicked było swego rodzaju zaskoczeniem, ponieważ po zwiastunach i machinie promocyjnej, prawdę mówiąc, sami nie spodziewaliśmy się niczego spektakularnego. Natomiast kiedy już dotarliśmy na salę kinową, okazało się, że i tam było serce, i tam były piękne kostiumy, scenografia, fantastyczne piosenki i przede wszystkim duet naszych dwóch głównych bohaterek.
Tak, bo oczywiście sam musical jest od lat kochany, uwielbiany, ale jednak przecież nigdy nie wiadomo, co spieprzą, jak zrobią ekranizację. I my byliśmy przekonani wtedy, rok temu, że spieprzyli nam kompletnie kolory.
Mhm. Tak.
No i nadal wolałabym, żeby było trochę inaczej.
No ale z drugiej strony też należy doceniać, że trzymają się tej konwencji, którą już obrali i tej palety barw, którą już wykorzystano.
Tak. I mimo pewnych rzeczy, które mi estetycznie czy tam stylistycznie nie do końca odpowiadały w tej pierwszej części, to jednak wyszłam z kina oczarowana. Tymi głosami, tą charyzmą, tymi świetnymi rozwiązaniami kostiumowymi czy scenograficznymi.
Inscenizacją podczas piosenek przecież.
Scena w bibliotece nadal śni mi się po nocach.
O Jezu, na zawsze w serduszku, tak.
And always keeping cool. Life is fraughtless.
Natomiast z tej drugiej części, mimo wszelkich chęci, wyszłam trochę rozczarowana.
O, to myślałem, że dzisiaj ja będę w formie tego złego, ale to ja się zgadzam.
Ale ja nie jestem zła. Ja jestem tylko trochę zawiedziona.
To ja dzisiaj będę złą czarownicą.
I tak, rozumiem, że są ludzie, którzy oczekują tego, że to będzie bardzo wierna ekranizacja.
Mhm.
Ja liczyłam na to, że przez to, że ten drugi akt jest taki, jaki jest i przez to, że moim zdaniem nie ma aż tylu zapadających w pamięć piosenek, bo tak naprawdę z oryginalnych, z tej drugiej części, to dwie są takie, że wow.
Tak, jedna w połowie filmu, druga pod koniec.
Wow. Natomiast ja zawsze liczę na trochę jakiejś inwencji twórczej, jakiegoś ponownego odczytania może pewnych treści. I dla mnie dwie dopisane piosenki to jest trochę za mało, żeby nadać tej historii jakieś głębsze jeszcze sensy.
Mhm.
I to, że my sami będziemy tam szukać,
To wiadomo, fajna zabawa dodatkowa.
tak, ale czy gdzieś nie można nam było dać troszkę więcej?
Mhm.
Troszeczkę. Bo niektóre elementy w scenariuszu tej drugiej części są potraktowane absurdalnie skrótowo, co ma sens w wersji scenicznej, bo nie musimy wszystkiego pokazywać, możemy opowiedzieć, bo i tak musimy zaraz przejść do piosenki i nikt nie będzie tam siedział 5 godzin.
No i...
Natomiast tutaj, no nie wiem, nawet kwestia tego, co działo się z siostrą Elfaby w całym tym czasie, to jest po prostu...
Znaczy, umówmy się, jasne, struktura scenariuszowa strukturą scenariuszową.
Nie wiem, no...
To, jak wyglądał pierwowzór, to jest pierwowzór. Natomiast w przypadku tego filmu bardzo dużo zostało moim zdaniem podjętych złych decyzji. Jeżeli chodzi o tempo, jeżeli chodzi o to, na co położyć konkretnie nacisk w tej opowieści, bo jasne, wracamy do naszych dwóch głównych bohaterek, które jakiś czas później już są ustanowionymi postaciami. Ta jest zła i wszyscy się jej boją, a ta sobie mieszka w zamku i wszyscy ją wychwalają i kochają i uczy się...
Mimo że nie umie czarować.
Tak, mimo że nie umie czarować, uczy się wreszcie korzystać z tej takiej bańki, która ma latać. Ale w zasadzie aż do momentu, kiedy te dwie postacie się ponownie nie spotkają na ekranie, to jest tak dosyć, powiedziałbym, że niemrawo. Trochę czasu musiało upłynąć, żebym w ogóle wskoczył do tego filmu.
I ja mówię szczerze, prosto z serca, prosto z mostu, kocham ten duet. Cynthia i Ariana mają ze sobą tyle chemii, że mogłyby obdzielić co najmniej kilka komedii romantycznych, a teoretycznie nie mamy tu między nimi romansu.
Tak. Romansów będzie więcej i także będą nagłe, niespodziewane i chociaż jasne, wiemy, że niektóre rzeczy zostały ustanowione w tej pierwszej części, tak mam poczucie, że w tym drugim filmie zabrakło tych momentów, w których mamy zbudować, zarysować, czy też rozszerzyć.
Nie, bo my musimy być cały czas w tych emocjach, które mamy z pierwszej części.
Mhm.
To jest właśnie ta różnica, że w teatrze siedzisz i oglądasz przez 3 godziny, powiedzmy, właściwie całość, tak? Masz 15-minutową przerwę.
No tak, tak.
Tutaj mamy jednak sytuację, że jeżeli chcesz obejrzeć w kinie, no to rok temu widziałeś tamtą część. Bo my tak naprawdę, żeby być w tej historii, musimy być emocjonalnie cały czas z tamtej.
Tak.
Tego nie da się tutaj przeskoczyć, moim zdaniem. Że nie ma tej nabudowy emocjonalnej do wydarzeń, które dzieją się tu i teraz. I jeżeli mogę coś doradzić, jeżeli macie taką opcję, żeby zobaczyć pierwszą i drugą od razu, to zróbcie tak.
Mhm.
Czekanie nie służy tej drugiej części. I rozumiem, że tutaj też dosyć szybko wchodzimy w piosenki, żeby właśnie nam tę emocjonalność z powrotem podbić i faktycznie, no przyznaję, na mnie piosenki działają. Natomiast mimo tego, że wiem, do czego ta historia prowadzi i jakie będą kolejne, powiedzmy, kamienie milowe, to miałam takie, gdzie my z tym idziemy, bo trochę nie wiem.
Bo trochę buksujemy w miejscu, trochę stoimy. Wiesz co, problem z tym filmem jest taki, że po jego obejrzeniu zaczynasz się zastanawiać w zasadzie, co się wydarzyło w fabule tego filmu i okazuje się, że niespecjalnie wiele. Że cały w zasadzie ten film jest podany w formie niemalże akcyjnej. Mamy dużo bardzo scen takich, <laughs> nazwałbym to batalistycznych, jakichś starć, jakichś takich akcji na miotle i tak dalej, ale mało jest tych momentów właśnie takiej przestrzeni, w której jesteśmy sobie z tymi bohaterami. Możemy sobie trochę pośpiewać.
No właśnie, właściwie tylko wtedy, kiedy one są razem.
Tak.
A wcale nie ma tych scen tyle, ile by się chciało.
I ten pierwszy film bronił się na przykład humorem i tymi właśnie interakcjami między nimi, a ten jest podany dużo bardziej poważnie, jest dużo mroczniejszy niż ta pierwsza część.
No, też jesteśmy jednak w dużo poważniejszej części historii.
Rozumiem, ale to także jest rzecz, przez którą to nie działa tak dobrze, jak działała ta pierwsza część.
Moim największym problemem, poza tym, że uważam, że no nie do końca akcenty tutaj są dobrze rozłożone względem tempa w ogóle tego i uważam, że ten film powinien być trochę krótszy, to jest to, że znowu nie ma tego poczucia nowości, bo mnie absolutnie oczarowało to pokazywanie tego świata.
Mhm.
Jak wchodziliśmy do tej akademii w pierwszej części, jak tam nam pokazywano wszystkie te rzeczy.
Tak, tak. Tutaj czegoś takiego nie ma.
Tutaj mam poczucie, że tych takich mocno kreatywnych planów zdjęciowych, w których naprawdę cała scenografia ma grać,
Jest jak na lekarstwo.
jest dosyć mało. I scena, powiedzmy, ślubu to nie jest dla mnie wystarczająco, żeby się tym jakoś specjalnie zachwycać.
Mm.
Tak samo to przejście po rezydencji, powiedzmy, kiedy mamy tę dopisaną piosenkę o dziewczynie w bańce.
Mhm.
Ja uwielbiam Arianę w tej roli. Jest moim zdaniem prześmieszna. To jest napisane dla niej. Jej głos jest...
Obłędny. Zresztą CynthiaErivo, no kurde.
Cynthię pod kątem głosu kocham bardziej, ale...
Tak.
No good deed Unpunished.
No mam takie poczucie jakiegoś takiego niewykorzystanego potencjału.
Zawodu.
No bo tak, to jest okej zrealizowane, jeżeli chodzi o to, żeby oddać to, co treściowo powinno się dziać. Ale to jest dla mnie za mało w historii z czarami, nie? Wiesz, o co mi chodzi.
Tak. Plus
To ma być fantastyczny, niesamowity świat.
ja wychodząc z kina, z tego filmu, przede wszystkim miałem taki zarzut do twórców pod kątem tego, że pierwszy film w moim odczuciu stał na swoich własnych nogach. Jasne, był taką powiedzmy stroną B tej kasety z Czarnoksiężnikiem z Krainy Oz, mamy inną perspektywę i tak dalej, ale starał się opowiedzieć swoją własną historię. Natomiast w przypadku tego drugiego filmu mam poczucie, że mniejszy nacisk jest położony właśnie na rozbudowanie tych postaci, na stworzenie interakcji i jakiejś takiej opowieści o nich samych i tak się ten film rozkojarza, cały czas starając się gdzieś dopasować do tego czarnoksiężnika, nawiązując jedną, drugą, trzecią sceną. Tu zobaczymy stópkę Dorotki, tutaj zobaczymy jakiegoś lwa, tutaj coś tam i te elementy w moim przekonaniu były tutaj ważniejsze dla twórców niż to, żeby historia między tymi dwiema dziewczynami była po prostu fascynująca.
Tu się trochę nie zgadzam. Ja uważam, że jest za duży nacisk mimo wszystko położony trochę na Fiyero.
Też. Zdecydowanie.
Natomiast elementy Czarnoksiężnika są tutaj potrzebne, bo są związane też bezpośrednio z bohaterkami, tym, co im się przydarza.
Ja nie mówię, że one nie są potrzebne, tylko pytam, czy one są tutaj w odpowiedni sposób zaprezentowane i czy nie odbierają nam z tej historii.
Ja w ogóle nie jestem przekonana co do prezentacji Dorotki w tym filmie, bo no dobra, nieważne, też bez spoilerów. Powiedziałeś, że ty masz wątpliwość co do rozwinięcia tak tych postaci.
Proporcji w sumie. Mhm.
Ja mam poczucie, że pod tym kątem akurat uwierzono w widza bardzo, że my sobie wszystko z tych piosenek weźmiemy.
Tak, że sobie podopowiadamy.
I ja sobie dużo z tych piosenek wzięłam, więc ostatecznie być może dla mnie ten film jest trochę lepszy niż dla ciebie, albo przynajmniej jest mniej zły.
Mhm.
<laughs> Nie wiem.
Ja nie twierdzę, że to jest zły film. Ja po prostu mam takie poczucie, że ja oglądałem cały ten film w zasadzie jakbym był za szybą. Jakbym nie był emocjonalnie zaangażowany w tę historię, co w przypadku pierwszej części kompletnie nie miało miejsca. Ja tam byłem zaangażowany na 100%, pomimo tych głupotek, skrótów i innych takich rzeczy, czy powiedzmy tej palety kolorystycznej, na którą sobie narzekamy.
Ale nie byłeś tutaj chociaż przez chwilę, także and now kiss?
Dobra, były takie momenty, w których coś czułem, ale są tutaj też takie sceny, których absolutnie nie rozumiem, w jaki sposób to zostało przeprowadzone. Na przykład nagły zwrot, jeżeli chodzi o postać księcia. Rozumiem dlaczego i rozumiem, że to wynika z pierwszego filmu, natomiast w ramach tego konkretnego to się wydaje totalnie absurdalne.
Tak. W ramach wyłącznie tej części to nie ma sensu.
Tym bardziej przy wzięciu pod uwagę tego przeskoku czasowego. No jeżeli ileś czasu minęło, on z tą dobrą wróżką jakiś czas był i tutaj nagle dochodzi do ślubu.
A przepraszam, my nie wiemy, co tam się działo.
No wiem, ale chodzi mi o to, że po prostu pod kątem proporcji, tempa uważam, że ten film pod wieloma względami leży. Zabrakło mi tych małych scen, w których będziemy mieli troszeczkę żartu, w których będziemy mieli trochę bardziej intymną rozmowę, w której będziemy mieli jakiekolwiek podbudowanie jeszcze tych postaci, które także tutaj mają trochę więcej czasu ekranowego, a które wcześniej nie miały tego czasu.
Ale ja też nie jestem zdania, że tutaj specjalnie jakoś akcyjnie jest zachwycająco.
No nie jest!
Latamy i latamy. Tak naprawdę, nie wiem, tak bardzo, bardzo, bardzo chciałam,
Na deskomiotle. To był super film.
żeby to był film, który jest jeszcze lepszy od pierwszej części, co oczywiście było niewykonalne, ale no tak chciałam, nie? Żeby poprawić te rzeczy, które tak być może niekoniecznie się udały, albo mogłyby być bardziej czytelne na przykład, albo nadać nowe sensy pewnym rzeczom.
Albo na przykład, albo come on, kiedy adaptujemy coś z czegoś, no to teraz będziemy o tym opowiadać językiem filmu, więc postawmy mocniejszy nacisk na te elementy, które w filmie mogą działać po prostu lepiej. Tego tutaj trochę brakuje. To nie jest tak spełniony, tak konsekwentny, tak interesujący film po prostu.
Tak, i przede wszystkim uważam, że wersja filmowa mogła nie iść na skróty. Wersja sceniczna musi.
Mają 2,5 godziny na jeden film, 2,5 godziny na drugi. Naprawdę pytanie moje zasadnicze. Co się wydarzyło w tym filmie, że te 2 godziny 20 to musiało trwać?
Nie mam pojęcia. Naprawdę nie wiem. Ja wiem, że tutaj to brzmi, jak my byśmy narzekali, jakby to był najgorszy film na świecie. Absolutnie tak nie jest. Ja się na nim naprawdę całkiem dobrze bawiłam, ale bez porównania do tego, jak dobrze bawiłam się na pierwszej części.
Mhm. No to ja się bawiłem przeciętnie. Uważam, że to jest przeciętny film, mocno niespełniony. I też narzekałem sobie na to, że tak dużo jest do wycieczek do tego Czarnoksiężnika z Krainy Oz. Może ze względu na to, że miałem takie poczucie, jakby to był film, który ma nam ustanowić jakieś kolejne spin-offy, wariacje, czy kolejną adaptację właśnie Czarnoksiężnika z Krainy Oz. Jakby to był jeden z tych, co może się wydarzyć, jakby to był jeden z tych filmów Marvela takich przejściowych.
Co może się wydarzyć, kochani?
Że no dobra, niby mamy tutaj kończyć, ale jednocześnie furtkę sobie otwieramy do 15 innych rzeczy, które mogą powstać w przyszłości. I dla mnie osobiście to był problem. Być może nie takie były intencje, ale takie miałem poczucie podczas oglądania tego filmu. Jakby właśnie te elementy były ważniejsze niż cała ta opowieść, która powinna się tutaj domknąć.
No ja uważam, że ten film generalnie ma problem.
Tożsamościowy.
Tak!
Trochę tak.
Jakby się twórcy bali iść o krok dalej.
Tak.
Wiesz, o co mi chodzi?
Poza tym ten film, masz Colmana Domingo w tym filmie. Dajesz mu lwa na trzy zdania.
Na trzy zdania, wiem, no.
Jeżeli już idą w stronę tego Czarnoksiężnika z Krainy Oz, to ja bym jemu dał więcej przestrzeni. Dałbym więcej przestrzeni na stracha.
Ale no, on i tak dostał, w sensie Lew, najwięcej zdań z całej tej ferajny, nie?
No tak, ale jeżeli już tak idziemy, to albo idziesz w to, albo stajesz w pół drogi i trochę nie wiesz.
Ja gdybym miała coś dopisać, to bym też coś dopisała z drugiej strony, nie? Skoro już wrzucamy fragment Czarnoksiężnika, no to może po tamtej stronie też by się przydała jakaś piosenka po prostu.
No. Tak. Na przykład.
Czemu nie? Czemu to musimy tutaj tak?
No nic, taki film trochę zmarnowanych szans, niespełnionych <laughs> obietnic.
Ale dziewczyny super. Dziewczyny są super, ja bardzo je kocham tutaj.
Nie no, głosy fantastyczne. Ale może się podobać, to wciąż może być dla wielu widzów dobre uzupełnienie tego, co widzieliście przed rokiem.
Albo świetny podwójny seans, jeżeli trafiliście na te maratony, które teraz były.
Tak.
Nie wiem, czy jeszcze są.
Ja też nie wiem. Może za jakiś czas sobie powtórzymy i zrobimy taki double feature i może wtedy ta odsłona trochę zyska.
Ja myślę, że jeszcze inaczej.
Że najpierw Czarnoksiężnika, potem Wicked.
Najpierw pierwszy Wicked, później Czarnoksiężnik i na końcu drugi Wicked.
Czyli taki Oreo chcesz zrobić z tego.
Tak, tak chcę zrobić Oreo z Wicked.
Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.